Cześć, jestem Janek Słowiński, szukając smaku i dzisiaj mam dla Was unboxing e, racji żywnościowej amerykańskiej M R E piętnaście, czyli M R E piętnaście i ona jest z gulaszem w stylu meksykańskim z kurczakiem. Ale zobaczmy, co jeszcze skrywa. Dlatego zacznijmy. Otwarcie. Otwieramy tutaj u góry i pyk. I w paczce mamy kolejną paczkę. Zapewne zapobiega to, jakby się jakoś przetarła czy coś, to woda nam się nie dostanie i nie zaleje nam nic. Na pierwszy rzut oka ta racja żywnościowa wydaje się całkiem malutka, ale wyobraźmy sobie, że mamy wszystko, czego potrzebujemy. Mamy słodycze, yy, mamy przekąski, danie główne, napój. Gdzie? <laughs> Zobaczcie. Pierwsza paczka yy, jest to właśnie gulasz yy, z kurczakiem yy, po meksykańsku. Tutaj jest opisane na kartoniku, yy, co to jest, jaka zawartość yy, i wszelką kaloryczność każdego tego produktu macie napisane pod tym filmem. Yy, Następne. Serowy sos jalapeno. Następna paczka to są krakersy o smaku pizzy pepperoni. Kolejna to jest czerwony pieprz, czyli pieprz cayenne pewnie. Łyżeczka. Mm, o, i tutaj mamy shake czekoladowo-orzechowy z orzechami laskowymi. Tutaj mamy nasz podgrzewacz, wystarczy do niego wlać wody i automatycznie reakcja chemiczna spowoduje, że będzie nam się wszystko podgrzewało. I w tej paczuszce mamy napój malinowy, gumy do żucia. W amerykańskiej często bywają albo miętowe, albo są to gumy cynamonowe. Mam nadzieję, że to są te cynamonowe. Wilgotny ręczniczek, sól. No i rzecz bardzo szalenie ważna, jak jesteśmy w terenie, czyli papier toaletowy. Tak jest. Bardzo przyjemnie zwinięty. Do tego mamy jeszcze batonik energetyczny i miks owocowy. I uwaga, krakersiki. I to wszystko jest w tej paczce. I teraz możecie powiedzieć, że jest mnóstwo. Ale koniec gadania, zacznijmy to otwierać. I ten podgrzewacz jest mega ciekawy, ponieważ on nie wymaga ognia. Całość jest zamknięta w plastikowym worku. W środku mamy proszek, połączone żelazo, magnez i sól kuchenną. Gdy dolejemy wody do tej kreski, tworzy nam się reakcja, wydziela nam się ciepło. No, no i tu jeszcze to, to ca-, cały proszek Jest zamknięte w takim woreczku z celulozy. No to do niego pakuję właśnie ten mój gulasz. Mimo że włożyłem tutaj gulasz, to ja dorzucę również ten dip, ten sos serowy z jalapeno. Ponieważ on jest dość taki gęsty. Chcę, żeby po podgrzaniu był lekko płynny. Taki po prostu sosik, taki nawet dip, który kojarzymy z kina na przykład do nachosów. I teraz rzecz najtrudniejsza w całym tym gotowaniu. I zginam w tym miejscu, gdzie mamy taką strzałeczkę tutaj, gdzie po prostu nam też się kończy worek z naszym jedzonkiem. Wkładam do tego kartonika, żeby mi się nie otwierało. Całość według instrukcji powinno być oparte tak o kamień na zewnątrz i to sobie tak musi dziesięć minut spokojnie się podgrzewać. Nie powinno być to e, podgrzewane w domu. O nie! Dlatego ja, zachowując jakiekolwiek środki bezpieczeństwa, włożę to przy pochłaniaczu. Krakersy z, o smaku pizzy i pepperoni. A, i nagrywam to właśnie w domu z tego względu, żebyście zobaczyli jak najlepiej e, każde z poszczególnych produktów. Normalnie jakbym był w terenie, no to pewnie bym sobie to tak otworzył i sobie jadł. Wiem, że to jest banalne, ale zawsze to wyrzucajmy, nigdy tego nie jedzmy. To po prostu ma łapać wilgoć, żeby wszystko było chrupiące. Zawsze lepiej powiedzieć niż nie. Te chrupki od razu mi przypominają takie przekąski dla psów z wyglądu, ale zobaczmy. Hmm, w środku o tyle niespotykane, że mm, mają coś takiego jak na przykład sos boloński, albo po prostu to robi za e, sos do pizzy. Dookoła mamy taki suchy, chrupiący kraker z góry posolony. E, I w środku mamy taki delikatny, e, fajny, rozpływający sosik. Hmm? Jak na razie fajne jest to, że wszystko można otworzyć za pomocą po prostu dłoni, nie trzeba używać noża. No zapach taki sztuczny, no ale zobaczymy. Moment na użycie łyżki. Fajnie, że ta łyżka też jest taka sztywna i na pewno mi w terenie posłużyłaby jako przedmiot kilkukrotnego użytku. Mm. Jest mega słodkie i chyba to jest, nie jest błąd, bo przeczytałem na, opa- na opakowaniu, że zawartość tego to jest około e, sześćset mililitrów. Mówię sobie, kurczę, z takiej saszetki, serio? W sumie to wiecie co? Tu mam pięćset mililitrów zawartości. <laughs> No i kurczę, szok na maksa. Czyli to jest mega spoko, że w takiej saszetce mam aż na taką zawartość płynu, że sobie się napijemy takiego soczku. Ale czy czuję maliny? To nie. Takie, taki, taki słodki napój, gdzie kupimy sobie najtańszy syrop, wlejemy i, i takie o, takie coś. E, no to otwieram szejka takiego czekoladowego z orzechami laskowymi. I tutaj mm, wlewamy, zalewamy wodą do tej linii. Tutaj mamy zamknięcie strunowe, czyli cyk. Wstrząsamy. A, i tu możemy dodać wody ciepłej, jak i zimnej. W terenie można by było pić tak, później to wypłukać i wypić w tym orężadę na przykład. Tak bym to zrobił. W smaku jest takie fajne, lekko kakaowe. Oczywiście czuć tą wodę, czyli tak jakbyśmy sobie, nie wiem, puchatka rozrobili z wodą. Ale nie jest jakieś najgorsze. Yy, tu przełożę mm, owocki. I tu też jest fajna opcja, że one są otwierane właśnie tak, że łatwo będzie, by było nam w terenie jeść to z tej paczki. Z tych owocków, słuchajcie, to by się jeszcze coś ugotowało w terenie, jakiś taki deserek się zrobiło. Taka marmoladka troszeczkę, tylko taka grubsza. Tu widać, jakby były brzoskwinie, bo są, i gruszka do takiej kanapeczki jak najbardziej by wleciała, albo do krakersa, który mamy też w zestawie. Dzień dobry, krakersiki. Tych krakersów mamy dwa takie blaty. Spróbuję jeden z nich. Bardzo się mocno kruszy. Mm. Taki fajny, podpłomykowy w smaku. Taka mąka z wodą. Mi to odpowiada. Całkowicie inne niż u nas krakersy są. No, taki troszeczkę jak mm, Nie mogę tego nigdzie znaleźć, to nie jest chlebek Wasa. Jeśli mi się uda przypomnieć <laughs> do czasu zmontowania tego odcinka, to będzie teraz tu napisane. A jak nie, to proszę Was, moi drodzy, czy kojarzycie taki chlebek, który jest w takie paski, o, jak takie dłonie, i on jest tu poprzecinany. Taki bardzo wypukły, taki podpłomykowy. No to to podobne jest. Tu mam sól, no to może mi się przyda do mojego dania, nie wiem, może. Tu papier toaletowy, to tu otwierałem, jest całkiem spory, ale rozwinę go całego. Z racji, że się rozwarstwia na maksa, to ciężko jest go zliczyć. Hmm, ale w granicach pięciu może listków. Będziecie przygotowani, słuchajcie, na każde warunki. No i ten design, kurczak, taki przedwojenny. Tu mamy papryczkę chili. E, zostało nam ostatnie. No i tutaj mamy taki energetyczny baton, który, który się bardzo klei. Jest bardzo twardy. Hmm. W smaku to on jest super. Taki fajny żurawinowy baton z takimi chrupiącymi kawałeczkami ciasteczek jakby. Bardzo dobre. Ale jak się go je, to jest w konsystencji mamby na przykład. Gumę do żucia zostawię sobie po obiedzie. Z racji, że już troszeczkę minęło, to dziesięć minut chyba już, no to zajrzę do mojego obiadku. W zapachu no taki gulaszyk z kurczaka po meksykańsku. Z wyglądu kocia karma. Ciepłe. Taki mocno jakby zagęszczony mąką. Ale dobrze, bo treściwy. Jest to ciepłe, więc podgrzewacz dał radę. Mm. Soli jest wystarczająco, ale ja dodam sobie tego, tej papryki suszonej w płatkach. Fajnie, że jest dodane to osobno yy, ta papryczka chili, bo no nie każdy lubi ostre, nie? I ze spokojem to sobie można dodać, a jak tego nie wykorzystasz, to możesz gdzieś indziej w jakimś yy, polowym gotowaniu to wykorzystać. No i teraz jest to lepsze. A co jakbyśmy dodali do tego krakersa? Troszeczkę naszego dipu.
Może się wydawać, że jest przekombinowane, ale jest mega, mega fajne. Bardzo dobra, dobre połączenie. Dziękuję. Dzisiaj dla Was gotowały Stany Zjednoczone. Podsumowując całościowo, moim zdaniem mm, akurat ta paczka mm, numer piętnaście w stylu meksykańskim jest idealnie dopasowana pod moje gusta. Z tego względu, że mamy tutaj ostre, mamy jalapeno, ser, tę pizzę, żurawinowe ciasteczko, owocki, no i tutaj właśnie ten gulasz, bardzo fajnie połączone. Kakao i napoje. Yy, yy, czy widziałbym jakieś minusy tego? Mm, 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 mm. Nie no, nie widziałbym. Jak jesteśmy w terenie, no to tak. Z... Tutaj mamy tylko ten sztuczny, totalnie sztuczny sok. No ale jak mamy ochotę na coś słodkiego, no to tym będziemy zachwyceni gdzieś w lesie. Jak jeszcze będzie zimno, no to w ogóle szok. I to tyle by było. Spróbuję teraz sobie tylko na koniec tą gumę. Teraz już mnie totalnie kupili. Cynamonowa guma. Dziękuję bardzo. <laughs> Jak Wam się podobał tego typu odcinek, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Z tego względu, że jakiś inny przygotuję dla Was właśnie z tego typu jedzeniem. Mm, śmiało piszcie, bo takich racji żywnościowych jest mnóstwo. Yy, są z różnych krajów, z Polski też. Może spróbujemy, co? Trzymajcie się. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jak macie jakieś pytania, yy, których tutaj nie poruszyłem, śmiało piszcie w komentarzu, odpowiem Wam z jak największą przyjemnością. Trzymajcie się. Cześć. Chciałbym z tego miejsca chciałem podziękować mojemu koledze Marcinowi, który dał mi tą paczkę i dzięki niemu ten film mógł dzisiaj powstać. Dzięki, Marcin.